Nie chcę. Nie lubię. Nuda. Chcecie wiedzieć, jak zrobić takiego kota leniucha? To bardzo proste. Najpierw bierzecie trzy piloty. Jeden od telewizji, drugi od przełączania kanałów i trzeci od D V D. Kładziecie kotu pilot od D V D i pilot od telewizora. Teraz włączacie telewizor i siadając tutaj, z dala od kota, przyłączacie kanały, mówiąc nie chcę, nie lubię, nuda. Widzicie, jakie to proste? I tylko trzy piloty i kocur potrzebujemy. W następnym odcinku będzie kot nauczyciel. Pa!